Narodziny. Oto pierwsze padły słowa. Stało się. Każda rzecz ma raz początek, czy to chce, czy nie. Rodzi się ziemi kula, rodzi się świat. Bezimienni wstają z mułu, idzie w górę lat. Co to będzie i jak to będzie, nie wiadomo nic. Suną chmury i pioruny, oto pada deszcz. Pętla czasu się rozwija i do gardła rówiny. Rodzi się dziewiąta modelarska drużyna harcerska.
Miłość mnie uwiodła, Jezu, jakże to możliwe jest. Jesteś każdy ruch, stawiam Tobie, Jezu, Ty pozwalasz wciąż oddychać mi przeponą. Jesteś drogą mą, więc każdy ruch stawiam Tobie, Jezu, Ty pozwalasz wciąż oddychać mi przeponą. Chwale Twojej łaski, Panie, gdzie nie spojrzę, tam wciąż widzę Cię. Twa miłość mnie uwiodła, Jezu, jakże to możliwe jest. Więc każdy ruch stawiam Tobie, Jezu, Ty pozwalasz wciąż oddychać mi przeponą. Jesteś drogą mą, więc każdy ruch stawiam Tobie, Jezu, Ty pozwalasz wciąż oddychać mi przeponą. Chwale Twojej łaski, Panie, gdzie nie spojrzę, tam wciąż widzę Cię. Twa miłość mnie uwiodła, Jezu, jakże to możliwe jest.
Więc każdy krok w Tobie, Jezu, Ty pozwalasz wciąż oddychać mi. Przeponą jesteś drogą, więc każdy ruch w Tobie, Jezu, Ty pozwalasz wciąż oddychać mi. Przeponą chwale Twojej łaski, Panie, gdzie nie spojrzę tam, wciąż widzę Cię, Twa miłość mnie uwiodła, Jezu, jakże to możliwe jest. Na, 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 na.
9MDH takie duże. No, na tej farby. Proszę. Tylko uważajcie, żeby
A ziemia toczy, toczy swój gach uroczy, toczy, toczy się los. Śmiać ktoś, już dość, już dość, już dość. Odpędź czarne myśli, dość już twoich łez, niech to wszystko przepadnie we mgle. Bo nowy dzień wstaje, bo nowy dzień wstaje, nowy dzień. Bo nowy dzień wstaje, bo nowy dzień wstaje, nowy dzień. Wstaje nowy dzień.
A tu już nie trzeba. Inne weź.
Daje, że pomagać będzie wzajem. Zuch zuchowi druh nie druh, hasło znaj czuj duch. W troskach, smutkach i zmartwieniach, dni pogodne i dni cienia, w jasny dzień czy w ciemną noc, przyjaźń da nam moc. Bacz, by słowo sobie dane było zawsze dotrzymane. Zuch zuchowi druh nie druh, hasło znaj czuj duch.
O opuszczenie iskierki poproszę Maję.
Dziękuję. Iskrę przyjaźni i braterstwa puszczam w krąg i niechaj powróci do mych rąk. Iskierka krąg okrążyła i do mych rąk powróciła. Druhny i druhowie, czuwaj!